O matko i chora córko, będzie dziewiąta część? Daj szybko dziewiątą część! Żądam dziewiątej części, bo recydywa pięć lat i majtki dada w kozła i dziecko płakała przez to łsy z waty na mieszkanie dej.
Wy naprawdę jesteście masochistami, tylko dlaczego mnie w to wciągacie? Co ja wam zrobiłem? Dzień dobry moi mili, po raz dziewiąty już wracamy do naszego ulubionego tematu Madek. Ten temat każdy na tym kanale zna, ale jak ktoś jest tu pierwszy raz, to tutaj pokaże się karta ze wszystkimi odcinkami, polecam nadrobić. Zachęcam was także do odwiedzenia facebookowej grupy Matka Polka Socjalna po więcej patologicznych treści, link macie na dole w opisie, a jeśli jesteś tu pierwszy raz i jeszcze nie subskrybujesz kanału, to koniecznie zrób to teraz, aby być na bieżąco. A teraz zaczynamy!
Może ktoś wie, jak mopsy dostają zasilenia na wypłaty z zasiłków? Gdzie można się o tym dowiedzieć? U nas miesiąc w miesiąc mops czeka na kasę od kogoś wyżej, ale od kogo?
No jak to od kogo? Przecież każdy dobrze wie, że to Jarosław daje z własnej kieszeni. A nie, czekaj.
Zauważyłam dzisiaj, że mój syn, który ma cztery miesiące, kładzie sobie do buzi pieluszkę albo kołderkę i zaczyna szybciej oddychać. Trzas się rozkłada, rączki wydaje odgłosy jakby stękania. Kiedy ją z niego zdejmuje, bardzo się cieszy, ale zazwyczaj jest po takiej czynności spocony i wygląda, jakby go to podniecało. Co to może być? Czy któraś z mam się z tym spotkała?
Zobaczył, jaką ma matkę i sam się chciał odpalić. Zadowolona mina świadczy o tym, że już był u bram niebios, a tu nagle matka sprowadziła go z powrotem.
Witam, ma ktoś numer do pięćset plus, aby się dowiedzieć, czy wniosek dotarł?
Trochę wyrozumiałości, może ta kobieta jest już umówiona na hybrydę, a pieniążki jeszcze nie dotarły.
Halo, dzień dobry, czy to pięćset plus? Dotarł już do ciebie wniosek?
A pani godność?
Dziękuję, nie posiadam.
Hej mamy, mam nietypowe pytanie, ponieważ mam dziewiętnaście lat i jestem w osiemnastym T C. Nie pracuję, ale słyszałam, że powinnam dostawać jakieś pieniądze za to, że jestem w ciąży. Czy to prawda i czy któraś z mam miała podobnie?
To skandal, że jeszcze nie dostałaś. Moja droga, musisz iść do mopsu do okienka z napisem Day. Tam miła pani da ci ile tylko zechcesz. Nie macie wrażenia, że niedługo zaczną pytać, czy należy im się coś za samą kopulację?
Cześć mamusie, jestem z partnerem, ale nie jesteśmy po ślubie, będzie nasze pierwsze dziecko. Ani on, ani ja nie mamy żadnych dochodów. Czy należy nam się pięćset plus, czy trzeba być po ślubie?
Są jasno określone kryteria przecież. Po pierwsze, trzeba mieć ukończoną co najmniej wyższą szkołę robienia hałasu. Po drugie, być mamą dwadzieścia cztery na dobę. I po trzecie, najważniejsze, szlachta nie pracuje! I tym oto prostym sposobem dostaje się pięćset plus na bąbelka.
Wanienka za uśmiech maluszka.
Wow, ktoś tutaj postanowił urządzić prywatne igrzyska śmierci. Rzucasz takie ogłoszenie, siadasz z piwkiem i chipsami i patrzysz, jak się matki tłuką Odeja. A tak w ogóle to kurs uśmiechu bąbelka spadł do jeden złoty?
Witam, szukam dobrego prawnika, kiedy pani z Gopsu Szczytno. Mówiąc o pomocy, jak będzie nie zrobiła nic. Mówiąc co urzędnik może państwowy. Nic tak, ale kasę brać lepiej niż pomóc dziecku. Pomoc od pani złożę wniosek o zysy, branie dziecka i będzie miało pokój u łazienkę. Tata jest nikim. Zero prawa tata ma, jego uczucia i co dzieciak ma to nic. Kobiet są ważniejsze, kto dzieci się pyta co chcą i tak dalej. Nikt, wasza sprawa, a ojcowie.
W szkole uczono mnie czytania ze zrozumieniem, ale jak widać moja edukacja poszła w las, bo nic z tego nie kumam. Mam wrażenie, że to czytane od tyłu ma więcej sensu niż normalnie.
Pomocy, czy wie ktoś jak uniknąć płacenia mandatu karnego pobierając świadczenia z MOPS na dziecko? Można coś z tym zrobić, czy jednak muszę zapłacić?
Mandat został zasądzony bezprawnie, gdyż matki prawo nie obowiązuje i może ona robić co chce, bo jej się należy z racji urodzenia bąbelka i bycia matką. Zastanawia mnie tylko jedno, w jakim wieku bąbelek przestaje być swego rodzaju immunitetem?
Słuchajcie, mam dwójkę dzieci, alimenty w wysokości sześćset złotych I nie wiem, czy opłaca mi się iść do pracy, czy próbować dostać zasiłek. Co o tym myślicie?
Lepiej niech zostanie pani w domu. My bezdzietne lambadziary i bezdzietni lambadziarze, co nam się nic nie należy, chętnie popracujemy na pani fundusz alimentacyjny. W końcu na pewno dość ciężko znaleźć pracę po wyższej szkole robienia hałasu.
Witam, mąż wyjechał ze starszym synem, ja z dwójką młodszych i dziecko rzuciło zabawką w nowy T V. Mąż chce zgłosić na policję stratę T V, czy może tak zrobić?
Jasne, że można. Dzieciak pójdzie siedzieć za sprawstwo, ty za doprowadzenie do zagrożenia, a ojciec za pozostawienie bez opieki osób ograniczonych umysłowo.
Witam, moja koleżanka ma problem. Koleżanka ma trójkę małych dzieci i wynajmuje z mężem mieszkanie bez umowy. Właściciel kazał zapłacić za czynsz, a ich nie stać, tyle ile już zadłużni się. I właściciel mówi, że wykręci zamki, jak nie zapłacą. Czy tak może zrobić? Dodam, że właściciel nie płaci do skarbówki, że ma inne dochody.
Nie wydaje wam się, że z tymi koleżankami z problemami jest trochę tak jak z kolegami pytającymi o link?
Najlepiej żyć bez zobowiązań podatkowych, bo na dzieci się nie wydaje, bo nie chce mieć. Walczymy o przetrwanie i władza ma rację i to dobry ruch. Dlaczego wy bezdzietni macie mieć lepiej od tych, co mają dzieci i ponoszą odpowiedzialność za kraj, dając mu przyszłość przez to, że mają dzieci? Mam nadzieję, że szybko to wprowadzą.
Dla jasności, ten komentarz dotyczy planowanego wprowadzenia podatków dla bezdzietnych.
Nareszcie koniec z bezdzietnymi lambadziarami.
Ostatnio w autobusie jakaś ze mną jechała, coś koło trzydziestu lat i jeszcze bez wózka, pasożyt jeden. Potem będzie miała tą swoją karierę, a o bąbelku tylko pomarzyć będzie mogła.
Czy istnieje coś takiego jak alimenty dla konkubiny? Związek bez ślubu, wspólne dziecko. Czy w przypadku rozstania ona może wystąpić o alimenty dla siebie? Czy może wystąpić też o jakąkolwiek formę odszkodowania za obiecany ślub, do którego nie doszło z jego winy?
Rekompensata za stracone lata.
Nie wiem, jak to skomentować, więc proponuję grę. Wyobraźcie sobie, że przedmiot leżący po waszej lewej musicie oddać potrzebującej matce, bo jej się należy. W komentarzu koniecznie napiszcie, co by to było.
Witam, mam dziecko sześciomiesięczne, biorę kosinkowe i od sierpnia pięćset plus. Jestem zarejestrowana w urzędzie pracy, a z ojcem dziecka nie jestem w oficjalnym związku. Czy coś dodatkowego mi się należy?
Tak, dostęp do wody pitnej.
Witam, mam bardzo poważne pytanie. Czy pracownik socjalny uwziął się i czy bezpodstawnie może wydzielać zasiłek pięćset plus i rodzinne? Jestem bez nałogów, dzieci są zadbane, mają co jeść, rachunki są opłacane, po prostu jestem osobą, która nie da sobą manipulować.
Ta pani jest bezdzietna.
Według Madek bezdzietna równa się niepoczytalna lub chora psychicznie.
Dzieci, ryby i bezdzietne lambadziary głosu nie mają.
A potem będzie bezdzietna sędzia lambadziara za mało alimentów przyznała.
Serdecznie nie pozdrawiam osób jadących linią pięćset z Ustki przed godziną dwudziestą w kierunku Słupska, którzy zwrócili mi uwagę dotyczącą, że dziecko za głośno się bawi pistoletem w autobusie. To jest małe dziecko i nie będziecie mówili, jak to ja mam własnego syna wychowywać. Jeżeli nie macie swoich dzieci, to zróbcie sobie i wychowajcie.
To właśnie z takich dzieci wyrastają ci, którzy puszczają kiepską muzykę z telefonu w autobusie. A linia pięćset, jak sama nazwa wskazuje, jest to linia specjalnie dla madek.
Witam, poszukuję energicznej kobiety do pomocy przy dwójce dzieci. Przynajmniej trzy razy w tygodniu po pięć godzin. Dzieci w wieku dwa i pięć lat. Stawka osiem złotych za godzinę. Możliwość dłuższej współpracy. Proszę osoby chętne o pozostawienie komentarza.
Ale te osiem złotych to brutto czy netto? Bo jak netto, to ja nie chcę.
Pozdrawiam nastolatka, który wczoraj około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści ukradł sześcioletniemu dziecku frytki ze stolika. Monitoring został zabezpieczony, a sprawa trafiła na policję.
To tylko kawałeczek pierdolonego ziemniaka, a ty zachowujesz się, jakbym krzywdził twoją matkę. Biuro detektywistyczne Rutkowski też już powiadomione, także złodzieju frytek, lepiej sam zgłoś się na policję.
Matka karmiąca piersią dziecko w dowolnym miejscu o dowolnej porze powinna mieć okazany szacunek.
Ustąpione natychmiast miejsce na ławce w parku, restauracji czy w każdym innym miejscu publicznym, urzędzie, a nawet w świątyni. Gapić się nie trzeba, jak kogoś taka piękna normalność razi. Interwencja policji powinna wyglądać tak, że łotr napuszczający się patrzy na karmiącą matkę lub mający niemiłe uwagi powinien zostać wyrzucony z basenu czy z restauracji i skierowany do psychiatry.
Widzę, że matki karmiące to już takie trochę święte krowy. Wózek powinien być traktowany jako pojazd uprzywilejowany, a na widok bąbelka wszyscy powinni klękać i wykonać znak krzyża. A ja żądam, żebym mógł oddać mocz, gdzie mi się podoba. W świątyni, urzędzie, tu, teraz, natychmiast. Bo to jest jeszcze bardziej naturalne niż karmienie piersią, bo karmią tylko matki, a sikają wszyscy.
Kroma do oddania telefon dotykowy i spacerówkę.
Kto to jest Kro? Dajcie jakieś namiary. Halo, ma ktoś numer do Kro? Ja potrzebuję!
Dzień dobry, mam pytanko w sprawie świadczeń rodzinnych. Czy coś się należy, jakiś dodatek finansowy, zasiłek jednorazowy za urodzenie drugiego dziecka w ciągu dwóch lat od pierwszego porodu?
Oczywiście, że się należy. Powinni wywalić królową Elżbietę i osadzić ją na tronie. Dodatkowo w tej sytuacji przysługuje uścisk dłoni prezesa. Gdyby była roczna przerwa, to jeszcze pewnie pozwoliłby się pobawić ze swoim kotem.
Witam, dostaję przelewy od byłego partnera, w tytule przelewu jest tylko imię dziecka. Czy mają być one uznane na poczet zasądzonych alimentów? Czytałam, że jeżeli nie ma w tytule alimenty na, to przelewy takie są traktowane jako prezenty, prawda to?
Brakuje istotnych danych. Wiek bąbelka podany w miesiącach, imię matki, praca matki, czyli siedzę w domu, a słowna kwota powinna zawierać słowo
Pieniążki.
Czy ktoś coś słyszał o pracy?
Mówią, że jest coś takiego, ale to głupia i próżna rozrywka dla bezdzietnych lambadziar. Prawdziwe kobiety, znaczy mamusie Jessiki i Brianka, nie muszą oddawać się tak kiepskim rozrywkom, bo im się na szczęście należy.
Nie wiem jak było, ale moja córka ochlapała sąsiada córkę wodą z kałuży, bo chciała inną dziewczynkę ochlapać, bo ta ją ochlapała. I czy on mógł na moją córkę krzyknąć?
Absolutnie, jak go pozwiesz, to chłop bankowo dostanie dożywocie.
Witam, moja prośba jest dość nietypowa. Mój synek marzy o PlayStation cztery, nie mogę spełnić jego marzenia, bo zwyczajnie mnie na to nie stać. Miałby ktoś do oddania lub sprzedania za nieduże
Pieniążki.
Zrobiłem osiem odcinków tej serii, ten jest dziewiąty i po tylu odcinkach wiem już, że ta prośba nie jest nietypowa. A gdyby tak nauczyć dzieciaka, że w życiu nie zawsze dostaje się to, czego się chce. Nie, to niemożliwe.
Różnica między matką a panną jest taka jak między krową i jałówką. Jałowe krowy i buchaje hoduje się na rzeź, albo do ciężkiej pracy do pługa w polu, albo w kieracie. Każda kobieta przychodzi na świat z misją i obowiązkiem rodzenia potomstwa i przedłużenia gatunku ludzkiego na ziemi.
Z kolei potomstwo krowy przeznaczone jest na produkcję cielęciny. Nie wiem, czy to takie trafne porównanie, no chyba że po urodzeniu robi z bąbelka pasztetową. Na dzisiaj to wszystko, moi drodzy. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zostawcie kciuka w górę i komentarz, a także odwiedźcie mnie na innych moich social mediach, takich jak fanpage, Instagram i grupa na Facebooku. Do wszystkiego linki są na dole w opisie. Dzięki i na razie.